Dziecko spod znaku raka. To jedno chyba z najbardziej niesamowitych dzieci. Przede wszystkim bardzo chimeryczne. Chimeryczne nie ze względu na samo dziecko, co to, co się toczy koło niego. Wszyscy skaczą dosłownie, jakby to było najważniejsza istota na świecie. Bo tak jest i w porządku, ja się z tym całkowicie zgadzam, ale z jednym się nie mogę zgodzić, że temu dziecku robimy w ten sposób krzywdę. Raki lubią być same. Raki uwielbiają małe dzieci, lubią spokój i przede wszystkim rodzinę. To dziecko nie można separować od rodziny. Bardzo często jest tak, że mama mówi: śpi i róbmy, i na paluszkach wychodzi. Raki nie, nie, nie. Raki wyjątkowo lubią spać w grupie. Jest to spowodowane tym, że rak jest w ogóle bardzo towarzyski. Rak lubi dom, lubi rodzinę i nie lubi, o dziwo, zmieniać miejsce. Dziecko lubi być w... Czyli jeżeli mamy na przykład ten jeden pokój jako młode małżeństwo, to jest idealne miejsce dla raka, bo obudzi się, widzi tati, widzi mami i jest cudownie. Czyli widzi mamę, tatę i ma komplet. Chyba że jeszcze jest brat i siostra. No to wtedy mama, tata, tata, mama i ich dwoje. I ja w porządku, jest wtedy tak zadowolone. A najlepiej jak wszyscy śpią w jednym łożu, no to jeszcze w ogóle podniesiona głowa, popełniona i łup, leży. Takie niemowlę. Po prostu wykonuje to samo, co jemu się każe. To dzieci przede wszystkim, które trzeba chronić przed wadami serca. To jednak bardzo często raki mają kłopoty właśnie z serduszkiem i to są wady, ale są to wady przede wszystkim w momencie, kiedy jeszcze się nie urodziły, kiedy były u mamusi w brzuszku i wtedy nastąpiły konflikty. Także te konflikty odbijają się, czy też wpływ przede wszystkim wyżywienia. Raki wyjątkowo trzeba dobrze karmić, a przede wszystkim uważać na małe raczki, na gospodarkę wapienną, ponieważ po drugiej stronie jest koziorożec, a koziorożec ma przede wszystkim ogromne wpływy na kręgosłup. I tutaj proszę bardzo pilnować raki ze względu na to, że ten kręgosłup jest najważniejszy.
I drugą rzeczą, która jest bardzo ważna, gdzie to stara astrologia mówi, raki trzeba bardzo ostrożnie nie uczulać, nie wygłupiać się. Raki są uczuleniowcami, to bardzo potężnymi. I jest to spowodowane przede wszystkim wyżywieniem. Ja z własnej praktyki wiem, że podałem swojej córce krowie mleko. Na wsi ona miała wtedy, nie pamiętam ile, ale miała 4 miesiące. No, cudem się to skończyło w porządku, ale całe szczęście, że byliśmy w takiej miejscowości, gdzie był wspaniały lekarz, ordynator zresztą szpitala dziecięcego i sam powiedział, że uratowaliśmy dziecko prawie w ostatniej chwili. Był 4 razy w ciągu 24 godzin. Po prostu i sam dowiózł leki, sam zrobił zastrzyki. Po prostu ja nigdy w życiu nie myślałbym, że mleko jest aż tak niebezpieczne dla małego dziecka, ale wtedy akurat się udało, nie uczuliło się, ale zaznaczam, to jest dosłownie jedna sekunda. Ja tylko mówię po swojej praktyce z własnego doświadczenia i po to, żeby młode mamy naprawdę uważały, a już tym bardziej, jeżeli macie tego malusieńkiego raczka. To jest raz. Dwa, że no cóż, raki jeszcze. To są dzieci chimeryczne oczywiście, to są dzieci, które mają własne terytoria. Nie wolno im tych terytoriów zagradzać czy wchodzić. Jeżeli to jest raczek, śpi w swoim łóżeczku, to proszę się tam nie traktować to jako przechodnie i tam ładować coś, bo rak, jeżeli czegoś nie toleruje, to nie toleruje, nie ma mowy. To jest znak, który, znaczy to są osoby, które lubią swoje granice. Dla raka najważniejsze jest jego terytorium, jego zabawki. Też nie za chętnie, jeżeli na przykład przychodzi inne dziecko i tak. Jeżeli sam nie da, to absolutnie nie pchać tam jakiegoś innego dziecka, żeby dotykało, bo rak może... Są takie dzieci, które po prostu nie tolerują i po co wytwarzać jakąś agresję? Raki są wyjątkowo zaborcze właśnie o to, już same w sobie, więc nie ma sensu podwyższać tej egzystencji takiej.
To jedna z zasad i cóż jeszcze o raku można powiedzieć? Przede wszystkim karmić, bardzo ostrożnie karmić to, co powiedziałem. I małe raczki, no są to chyba najukochańsze dzieci. I ostrożnie także z tym słoneczkiem, które będzie za chwilę, bo przecież to lew lada moment wchodzi. I to chyba wszystko to, co jeżeli masz jakieś pytanie, to zawsze udzielę odpowiedzi jakieś tutaj na blogu. Także serdecznie gratuluję wszystkim rodzicom, jak urodzili tego raczka. I macie szczęście, bo macie naprawdę dziecko, które będzie was cały czas pilnować i cały czas będzie dążyć do tej rodziny, do tej rodziny spajać. Także to chyba największe szczęście. W całym zodiaku chyba nie ma drugiego takiego znaku. Oczywiście, że każde dziecko jest wspaniałe, ale tutaj chodzi o pewne cechy charakteru i u raka one są wyjątkowe. Wyjątkowe. Każdy znak jest wyjątkowy i składamy się ze wszystkich znaków i oczywiście, że tak, ale tutaj dzieci urodzone w raku są bardzo udomowione i każde wejście innego, następnego znaku, czy no są różnice pomiędzy rakami, a na przykład lwami, czy potem następnie pannami, czy wcześniej idąc bliźniakami. To jednak są jakieś maleńkie różnice. Oczywiście, że może tak się zdarzyć, że rak nagle będzie lwem. <laughs> Oczywiście, że tak jest, bo urodzi się w tych ostatnich godzinach raka, czy też będzie zupełnie innym znakiem, bo planety tak się ustawiają. Ale to jest zagadka dla astrologów, a nie tutaj na blogu, bo to jest bardzo trudne do wytłumaczenia. Oczywiście, że będę tłumaczył, ale to <laughs> musi upłynąć jakiś długi czas, żeby zebrać to wszystko, żeby ładnie poukładać. I przede wszystkim pamiętajcie o tym, że raki bardzo lubią się martwić. To jest podstawa. Dzieci są cały czas zmartwione tym, czy dogodzą rodzicom, czy rodzice będą szczęśliwi, czy to, co zrobi rak, czy jutro będzie tak samo, a jeżeli nie, to dlaczego wczoraj było tak źle, a dzisiaj jest, on się martwi.
Jest jakby napędzany zmartwieniem. Także nie rozweselajcie raków, tylko twórzcie ten moment, żeby rak nie miał tych rozterek, tych problemów, bo to jest, są naprawdę, to jest bardzo szlachetne. Jeden z podstaw całego zodiaku. On jest na samym dole i to jest podstawa egzystencji naszej psychiki. Obojętnie, czy jesteśmy rakami, czy nie. Ten moment i sam rak jest nasze wnętrze, nasza kobiecość, nasza delikatność, nasz, nazwijmy taki narodowy romantyzm, bo żaden kraj nie ma tego, a my mamy. My mamy tutaj specyficzny romantyzm i specyficzne miłowanie do tego czegoś, co jest w nas, czyli do tej żeńskiej strony męskości. To na tyle opowieści o raku i zapraszam do dalszego ciągu opowieści o astrologii.